Cześć, tu Isia. Zapraszam Was na kolejny odcinek o wylewaniu obrazów dla początkujących przez początkującą. Dzisiaj będę używać różnych odcieni zieleni. Do tego będę używać niebieskiego, a jako mój kolor kontrastowy wybrałam kolor czarny. I to jest pierwszy raz, kiedy używam czarnego. Do tego będę używać złota. Ponieważ trochę się boję farb metalicznych, życzcie mi powodzenia. Farby, których będę używać, to złoto bogate Renaissance Colors. Następnym kolorem jest zieleń szmaragdowa, również Renaissance Colors. Zresztą wszystkie moje kolory są, są Renaissance Colours. Następnie jest to ultramaryna, błękit ultramaryna oraz błękit podstawowy.
Um,
I te kolory, co prawda nie mam na nich osobnych kubeczków, ale są one wszystkie reprezentowane w moim, w mojej mieszance z poprzedniego razu, gdzie mam oprócz niebieskich, obydwu niebieskich, mam również troszkę białego. I do tego jest żółty brylantowy oraz żółty kadminowy ciemny. Proporcje nieznane, bo jest to po prostu zlewka. No dobrze, to to jest mój zielony mieszany, ale oprócz tego mam jeszcze inny kolor. Jak już Wam pokazywałam, to jest wymieszany zielony szmaragdowy. Następnym kolorem, również zielonym, jest moja kolejna mieszanka, czyli połączenie trzydziestu pięciu gramów żółci brylantowej z mniej więcej jednym gramem błękitu podstawowego. I ta mieszanka zajęła mi bardzo długo, dlatego że zaczęłam od piętnastu gramów i było strasznie ciemne i dodawałam żółtego, dodawałam żółtego, żeby w końcu wyszło z tego coś bardzo fajnego, jasnego. Jak mówimy o jasnych kolorach, to też mam żółty brylantowy z dodaniem ultramaryny. Jest to piętnaście gramów żółtego do jednego grama niebieskiego. Problem tylko polega na tym, że jest to kolor absolutnie przeźroczysty, więc dodałam do tego jeszcze około trzech gramów białego, białej farby, żeby, żeby mogłam to, to zobaczyć. A wszystko sprawdzałam na moim kafelku, na moim próbniku, gdzie po prostu wszystkie kolory sobie zaznaczyłam. Ale nie byłam do końca pewna, czy to są te wszystkie kolory, które chcę, więc spróbowałam jeszcze raz i tym razem jest to żółć kadminowa ciemna z dodatkiem ultramaryny. No i kolor wyszedł taki troszkę musztardowy, więc tak naprawdę nie wiem, czy będę go używać w tym obrazie.
Moim ostatnim kolorem na dzisiaj jest połączenie bieli tytanowej z ultramaryną i są to pozostałości po moim pierwszym wylewanym obrazie. Link do wideo w rogu powyżej. No dobra, to tyle o farbach. Teraz o podłożu. Jak zwykle będę wylewać na kafelku dwadzieścia na dwadzieścia i tym razem zaznaczyłam sobie w moim kubeczku linię, gdzie ile mam używać farby, żeby nie przelać, czyli około stu dwudziestu gram. No dobra, to pora teraz ułożyć farby w kubeczku. Ja zacznę od złota, dlatego że chcę, żeby złoto było na samym wierzchu, czyli pie-, musi wejść pierwsze do mojego kubka. I wleję mniej więcej połowę z tego, co mam, a mam około trzydzieści mililitrów, może trochę więcej. Um, więc to jest moja pierwsza, e, pierwsza warstwa. Teraz, hmm, no właśnie, co teraz? No może teraz zielony? Hmm. Nie, czarny. Czarny, dlatego że wydaje mi się, że czarny będzie fajnie doda definicji temu złotu. Ale nie dużo czarnego, tylko troszeczkę. Um, hmm. No dobra, muszę przesunąć moje farby, bo mi się ciut zawadzają. I teraz jest pora na zielony. Zacznę od mojej zielonej mieszanki. Moja mieszanka jest, powinna być w miarę kryjąca, czyli jest nieprzeźroczysta. Chyba pora to troszeczkę rozjaśnić, ale jednak wolę zielono-żółty niż żółto-zielony. Um, będę próbować iść jasno-ciemne, jasne, ciemne. Jeśli chodzi o moje farby, są to one, są one wymieszane jeden do jednego z Pouring Medium, czyli z mieszanką siedemdziesiąt procent klej, trzydzieści procent woda. Ponieważ nie wiem, jak zareaguje mój niebieski na zielony, w związku z czym oddzielę je malutką warstwą czarnego, tylko po to, żeby nadać granicę tym dwóm kolorom. Teraz chyba dodam ten przeźroczysty zielony, czyli szmaragdowy, ale musiałam go troszeczkę wymieszać. Wydaje mi się, że to będzie bardzo ciekawa kombinacja. Zobaczymy, co, co z tego wyjdzie na obrazie. No dobra, um, pora dodać trochę jasnego. Zastanawiam się, co powinno pójść po jasnym, bo jeżeli dodam czarnego, to wyjdzie znowu zielony, więc chyba dodam złota. No to może być, to może być ciekawe. Po złocie teraz bym dodała mm, może ten przeźroczysty zielony, czyli szmaragdowy, szmaragdową zieleń, bo wtedy mam nadzieję, że troszeczkę mi się to złoto wymiesza z tym szmaragdem.
Pora to znowu troszeczkę rozjaśnić i tym razem dodam tego zielono-żółtego. Moim zdaniem jest to piękny kolor. Ciekawe, ciekawe będzie, jak wyschnie. Chyba jest pora na to, żeby wykończyć moje złoto, bo to już będzie tak naprawdę trzecia warstwa. Co prawda planowałam tylko dwie, no ale jakoś tak wyszło. Więc tylko ta jedna po środku to była strasznie cieniutka. Tak w ogóle to wydaje mi się, że zbliżam się ku końcowi, więc um, chyba po tym złotym dodam jeszcze tylko trochę czarnego. I wiecie co? Wydaje mi się, że to już będzie końcówka. Jeżeli jeszcze nie subskrybujecie do mojego kanału, to kliknijcie w rogu na ikonkę, żeby zasubskrybować i pamiętajcie, żeby włączyć powiadomienia, żeby nie odcinek ominął Was następny odcinek. Moja czarna linia zniknęła, więc wydaje mi się, że to już koniec. No dobra, no to szykuję się do lania, ale zanim to zrobię, no muszę tutaj troszeczkę to ogarnąć. Wydaje mi się, że te farby, które mam, wykorzystam na jeszcze jeden obraz. No to trzymajcie kciuki i życzcie mi powodzenia, żeby to się udało. No to lejemy. Słuchajcie, kolory, które są po prostu przepiękne. Te, ten żółty, te, to złoto, no Jezu, ile tego złota, jakie ono jest piękne. U, naprawdę, naprawdę przejęło całą kompozycję. A, ucieka! Dobra, łapać. Aczkolwiek trochę czarny, ale już, och, jak fajnie wyszedł niebieski. Strasznie mi się podoba to, ten, ten środek. Dobra, jeszcze teraz ten róg. Dobrze, wracam. Ciężkość farby na środek. Teraz spróbuję ten górny prawy róg. Dobrze, poszło. Troszkę mi to złoto uciekło. Hmm, dobra, wiecie co? Ja wezmę... Tak, wezmę trochę farby, z, która mi skapała i pokoloruję moje rogi, bo w ten sposób nie stracę tego, co mam już na kafelku, czy jeszcze na kafelku. No i teraz będzie łatwiej mi Um, a to jeszcze trochę zostało. Um, Będzie mi łatwiej moją kompozycję utrzymać. Teraz postaram się usunąć te dodane rogi, żeby ich aż tak nie było widać, żeby się lepiej komponowały, wyglądały jak jedna całość. Dobrze, teraz wracam do środka z ciężarem farby. I teraz spróbuję ten dolny róg prawy usunąć, usunąć tą ekstra farbę. Dobrze. A, jeszcze trochę. Ok, udało się. Teraz znowu wracam z farbą na środek. I teraz chyba po prostu muszę wrócić z farbą na środek. Słuchajcie, chyba, chyba koniec. Tak mi się wydaje, że to już jest... To już jest ok, to już jest to. Dobra, teraz ym, wyczyszczę spod kafelka, bo jest na nim, bo zaczyna kapać wokół. No dobra, pora pozbyć się bąbelków powietrza. Widzicie, jak mi ładnie skapuje farba, pomimo tego, iż oczyściłam boki. Ok, opalanie skończone. A teraz jeszcze wyczyszczę spód kafelka, żeby nie ściągała, żeby farba, która się tam zgromadziła, nie ściągała mi więcej z, z góry. I ustawię time-lapse, żeby zobaczyć, jak będzie się zmieniać moja kompozycja przez najbliższe pół godziny. Minęło kilka dni i mój obrazek wysechł przepięknie. Mieni się w słońcu, no po prostu jak dla mnie prawie ideał. Byłoby fajniej, gdyby nie uciekło mi całe złoto w dziewiątej minucie, więc jakbyście dali mi znać w komentarzach pod spodem, co robicie, żeby wasze kolory metaliczne nie uciekały, nie ginęły na obrazie. Strasznie mi się podoba kombinacja kolorów. Uważam, że ten niebieski z zielonym, szczególnie, że ten, ta zieleń szmaragdowa spowodowała stworzenie się tych pięknych komórek. No i to złoto prześwitujące pomiędzy jedną warstwą a drugą, ale jak zobaczycie, nie ma tu w ogóle czarnego. No nic, um, może następnym razem będzie lepiej. Jeżeli jeszcze nie subskrybujecie, no to kliknijcie, żeby nie uciekł Wam kolejny odcinek i do zobaczenia!